Też pójdziemy na burek, co nie?
O rany, się coś tu znowu zablokowało. Jeszcze gdzieś trzymają śruby. Niby nie, to nie wiem, gdzie niby coś trzyma jeszcze.
Ale atrapa, niech ich cholera. A wydawało się, że tutaj są dwa głośniki, nie? Bo tutaj jest niby drugi, a jest tylko jeden. Oj, nieładnie, nieładnie. To jest atrapa, ten drugi głośnik niby, co tu miał być. Tu go niby widać. A ja ci niech to szlag. Takie piękne te głośniki, że tutaj jest atrapa. A gdzie to zaraz rozciąć, bo to po prostu jest tragedia. Tu są nożyczki. Ciekawe, czy w sklepie też wmawiali ludziom, że tutaj jest głośnik. No. Tak, proszę bardzo. Tak, wmawialiśmy ludziom, że tutaj są dwa głośniki, a tu jest tylko jeden. O, pięknie, jaka atrapa. No super, nie? Co ja sobie stąd mogę wziąć? Jedynie ten głośnik. Ciekawe, czy on w ogóle dobrze gra. Naprawdę byłem święcie przekonany, że tutaj są dwa głośniki, jak patrzyłem na tą kolumnę. Jeszcze jak leżała tam pod śmietnikiem. W sumie nie jest jakoś zniszczony, więc może i nawet gra. Oj, ten śrubokręt mi się psuje.
Wtyczkę też sobie wezmę, może coś się kiedyś przyda. Ewentualnie na sprzedaż kiedy tam. A to resztę do wywalenia. Piękna atrapa.